Tak? Granie dziećmi. I te wszystkie kurwa telewizyjne prostytutki, tak? Które są znane kurwa z tego, że są znane. O, dzieci, wpuśćcie dzieci. Tylko że oni nie wiedzą, że to jest gra. Te dzieci się skądś tam kurwa wzięły. Tych dzieci tam nie powinno być. Bo jeżeli jest matka z dzieckiem, to zanim się zaczął ten cały kurwa syf napierdalania tych całych kurwa watach, to matka z dzieckiem to powinna sobie iść boczkiem na przejście graniczne i poprosić o azyl, a nie się pchać tam, gdzie kurwa tamci, tak? To jest raz. Następna sprawa. Znów, ja jestem nacjonalistą. Dla mnie najważniejsze jest polskie dzieci i Polska. Ja się z tym nie kryję, ja to zawsze mówiłem. W tym momencie w Polsce mamy zdiagnozowanych około 1000 dzieci chorych na SMA. Lek na SMA to są kurwa, kurwa miliony dolarów. Lek jest nierefundowany. I teraz zwróć uwagę. Tfu, wypluć, odpukać, masz dziecko. Twoje dziecko ci umiera na twoich rękach. A ciebie kurwa nie stać, żeby uratować. Przecież ja bym sobie kurwa odciął ucho, wydłubał oko, żeby moje dziecko żyło. No nie kurwa. Rocznie rodzi się około 50 dzieci z tym SMA. Nie widziałem protestów tych kurwa telewizyjnych prostytutek. Nie widziałem kurwa, żeby stały pod Sejmem i domagały się od Ministerstwa Zdrowia kurwa, żeby było przegłosowane dofinansowanie. No tego kurwa nie widziałem, nie? Następna sprawa. Wpuśćmy, kurwa, wpuśćmy.